Kurwa. Hej, dzień dobry, witam szanownych państwa. Moi drodzy, dzisiaj Rainbow Six Siege. Jakiś czas temu spadłem sobie do Golda. Grałem troszkę z widzami, grałem troszkę solo, no i tak to czasem bywa, że po prostu się spada z rangi dosyć znacząco. No i moi drodzy, dzisiaj po prostu pokażę wam jeden taki meczyk na teoretycznie niższe rangi, na które zawsze gram i to nie jest kwestia tego, że próbuję się teraz jakoś, wiecie, że jestem super ekstra, bo bardzo często gram jak gówno, ale zazwyczaj gdzieś na tej platynce trzy wyższej sobie siedzę, a tutaj grałem chyba na Goldziki dwa, co też bezpośrednio pokazuje, jak system rankedowy jest po prostu spieprzony w Rainbow Six Siege, bo można grać solo na premade pięcioosobowe, jest masa smurfów i tak dalej, i tak dalej, ale to już doskonale wiecie. Także moi drodzy, miło mi będzie, jeżeli ocenicie ten materiał łapką w górę, jeżeli chcecie więcej pełnych meczów. Ja was jeszcze zapraszam również na Twitcha, na moje live'y, link w opisie. No i co, kochani moi najcudowniejsi, najpiękniejsi, miłego oglądania. Włosy, w sensie autentycznie dzisiaj, to co mi się dzieje z włosami dzisiaj, ja nie wiem, co się dzieje. Naprawdę, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co mam dzisiaj na, na, na głowie. Nie mam pojęcia. Co jest grane? O Boże. Czemu on się położył? Kurwa. Co jest grane? No, wygraliśmy.
Właśnie. O szczęściu, o przyszłości.
<clears throat>
Jesteś chyba jakiś taki, nie wiem.
Jaki?
Przywłaszczasz sobie wszystkich, co są u ciebie na czacie, nie? Masz, ale masz takie, ma tak, masz taką, e, jesteś taki dominant, nie?
Jestem, jestem.
Ale w życiu cipcia.
No.
Co? <laughs> Przepraszam.
Jestem, jestem.
Piję herbatę z filiżanki, bo toleruję to, że Igor chce kupić.
<laughs>
<laughs> Co chce kupić?
Ale kija spoko.
I on się... Wczoraj największy polski crusher, a dzisiaj największy polski daddy. Nie, z niego jest. Tylko dziecka.
Ja mam Skodę, ja jestem największym dadim.
Co ty chcesz?
Wiecie, że Kromek ma jeden sześć silnik i zagazował, żeby taniej było? Taki kurwa dziad.
<laughs> Głupi jesteś.
Nowe auto zagazował.
Jezus Maria. Na tych G trójkach to jest inna gra.
Op four, last stop standing.
Coś się dzieje.
Op four eliminated.
I to tylko potwierdza mnie.
Kuba, weź zerknij prawą i lewą stroną w kamerkę. Weź się odwróć na chwilę, jakbyś mógł. O kurwa. O kurwa.
Widzisz, jak mi się tu rusza tu?
Secure the area.
Ja widzę te zakola, ja pierdolę, chłopie, co ci się stało z linią włosów.
W sensie mi się na szyi. To nie są zakola. To nie są zakola. Zobacz, nie mam zakol. Mam idealnie prostą linię tu.
No widzę, że masz, byku.
To nie są zakola.
Zaczesujesz boki tak, żeby nie było widać zakoli.
Op four has located a bomb.
O kurwa.
Plan your defense.
Guys, can we do a rotation on...
A ile ty masz mieć F P S-ów?
Oh, fuck it.
Ej, w ogóle na czacie na pewno ktoś jest, kto się zna. Jeżeli macie monitor sto czterdzieści cztery herce, nie? To opłaca się mieć powyżej stu czterdziestu czterech F P S-ów, czy nie?
Opłaca, opłaca.
A jest różnica? Widać tą różnicę?
No, czuć to. Pewnie. No i leży, kwa, jak można leżeć na środku ziemi?
W środku ziemi, kurwa? Skąd wiesz, że to jest środek ziemi, kurwa?
Ja pierdzielę w ogóle, jacy ci ludzie, ja...
A czy masz e, włączoną Nvidia Relaxa, czy Reflex?
The bomb defuser has been successfully deployed.
Znaczy coś tam? <laughs> Nvidia Relax. Mata masująca na fotel. <laughs>
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Podpinana do karty graficznej.
Tak, słucham. Wieczór.
Ksiądz dzwoni.
Aha, dziesięć, dziesięć. Dziękuję. <laughs> Pani mi dzwoni i mówi, dzień dobry, włoska robota z tej strony, a ja, uuu, jaka ciekawa.
Ten seconds before insertion.
<laughs> A włoska to jaka?
No właśnie, nie wiem, <laughs> zapytam się pani tu, jak ten, te gniesie.
Five seconds to
Pizza jedzie?
Ta.
insertion.
A po co kupiliście Thermomixa za sześć kloców? Jeżeli...
No, do innych rzeczy. A co ty kurwa myślisz,
No,
Locate and defuse a bomb.
że nie wiem, że zawsze wszystko się w Thermomixie robi, jak się coś kupi za sześć kloców?
no kurwa, ja bym używał, więc kurwa. Kiedy ostatnio robiłeś coś w Thermomixie? Nie dość, że cię rozlicza, nie?
Ja nie robię, ale Asia robi często, naprawdę.
O.
Asia robi cały czas jakieś tam... I to nawet nie, nie tyle, że często przepisy takie gotowe, ale używa tego jako tam miksera jakiegoś, jako tam czegoś rozdrabniacza, czy chuj wie co, nie?
A w ogóle Kromek, uplasowałem się wczoraj na rankedach. Po tych czterech porażkach z tobą jestem Silverem trzy, gnoju.
Ile? <laughs>
<laughs> Chcę w ogóle powiedzieć wam, że yy, to były jedyne cztery porażki w całym plasowaniu, nie? Jedyne cztery, kurwa, porażki, jak mnie Kuba niósł, nie? Kurwa.
Cicho, bo, bo gram.
Ki.
Co? A ty nie możesz? Jezu, zaraz wracam.
Siema czat, chcecie coś wiedzieć, jakieś kompromitujące informacje o Kubie? Mogę dużo przekazać. Jedno pytanie. Ja widzę, co piszecie. No to pytanie zadajcie, <laughs> kurwa, nie tak. Co mam powiedzieć? Eee, ja? Ja nie słodzę nic, nie?
Bomb has been located.
Nie, nie, nie ma. A że co, że nie mogę słodzić? Kuba nie trzyma dzieci w piwnicy. Ja mam ciekawostkę, że jak Kuba chodzi po swojej dzielnicy, <laughs> nie powiem w mieście jakim, <laughs> to go dzieci zaczepiają i krzyczą do niego Kromka, Kromka, bo Jakub Górka nie ma siurka.
Kurwa.
Tak krzyczą dzieci, wiecie? W szkole, <laughs> ze szkoły na Kubę. Już przyszedł stary, nie? Słyszałem go.
To, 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 jestem.
Czemu Kromek ma zakola? <laughs> Byczku, genetyka, kurwa, nie oszukasz. Widziałem zdjęcia jego taty, też miał straszne zakola w wieku Kuby, a potem mu odrosły włosy, ale Kubie odrosły.
Four last operator standing.
Just plant, just plant.
Defuser is no longer in your possession. Down to one friendly.
Oh.
Op four neutralized. Mission successful.
Idę po pizzę, zaraz wracam.
Ej, zakład, że Kuba nie weźmie całego kawałka pizzy do mordy naraz, jak myślicie, weźmie czy nie? Nie to, że podpuszczam, ale weźmie czy nie? Jak myślicie? Ej, stary, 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 wziąłeś kawałek pizzy sobie czy nie?
Co? No. Nie, zaraz, bo mam trzy pizze zamówiłem i jedna jest dla mnie, także zaraz tutaj przyniosę ją całą.
Ty, bo czat prosił, e, żebyś pokazał, że jesteś prawdziwym facetem i że <laughs> kurwa dwa kawałki naraz do mordy.
No. Ile na raz włożyć? <laughs> Co to za dwa kawałki? Co wy jesteście?
Use your drone to locate a bomb.
A jakiej wielkości to jest pizza?
Wiesz co, tam jest taki uniwersalny rozmiar, więc podejrzewam, że średnia.
Czyli trzydzieści centymetrów?
No, tak mi się wydaje.
Trzy naraz. Kładziesz jeden kurwa na drugim i do pycha wkładasz.
A nie, no nie ma... Nie, dwie, dwie wsadzę.
Dwa powiedziałeś, że lek, ale naraz, kurwa, bez gryzienia.
Be advised your drone has located a bomb.
Mm.
Składasz jak kanapkę dwa kawałki i bierzesz do mordy.
No dobra, spróbuję.
Byczku, ja bym dał radę, kurwa, ty nie dasz rady? Byczku. <laughs> Widziałem filmiki, na których nie jedną rzecz tam pchałeś.
Insertion in ten seconds.
Co?
Raz się tylko wkurzyłem i mikrofon wsadziłem do buzi.
Five seconds before insertion.
No.
Czaty robię na G trzy dziesięć dwa.
Wiecie, co jest najgorsze, że on wziął ten mikrofon do buzi i tak ślina ciekła.
You found a bomb. Make your way to its location. You have located a bomb.
Jezu, jak ja jestem dobry w tą grę.
I
Kuba, co będziemy grać właściwie w R sześć?
No, jak to co? Rękę dzioszki.
O kurwa mać, ja pierdolę. Ale Dedan też gra, a on nie może grać z nami rankedów.
Czemu nie?
Bo ma za niską rangę.
No co on ma?
Brąza. A Impi nie chce z nami pograć?
Właśnie nie wiem, ale Impi te, też...
<laughs> Impi siedzi i czeka, aż będziesz tą pizzę wpierdalał.
Rangi nie... <laughs> Rangi nie mamy.
Siedzi Impi z telefonem przy monitorze i a, ciekawe, czy da radę zjeść.
<laughs> No i to, i to lubię. I dlatego właśnie podoba mi... To jest, kurde...
The defuser is no longer in your possession.
To Impajka, ja cię zapraszam.
Tak się gra, kurde, na goldy. S. Cyk. Chłop tam dronuje. Nie ma dronowania.
Ale w ogóle patrzcie, jakie będzie stare party, nie? Znaczy ludzi z początku lat dziewięćdziesiątych, bo Dedan też jest z początku lat dziewięćdziesiątych, nie?
Op four last operator standing. Down to one friendly.
Będzie, powiem tak. Mm. A zagrasz Kali dla widza?
Nie.
Okay.
<laughs> Kurwa. Przestań. Nie, no nie będę wsadzał tyle do ryja. Ja się lubię delektować pizzką.
A jaką wziąłeś?
A jakąś taką z szynką, taką włoską i z pieczarkami, coś tam.
No kurwa, zwykła capricciosa i nie weźmiesz naraz zwykły, kurwa.
Nie, chyba fungi.
No fungi to grzyby, pieczarki, tak?
Ten seconds.
No, no to nie capricciosa.
No fungi w ogóle. No capricciosa jest z grzybami, ty.
Five seconds to go.
No ale capricciosa to capricciosa, a fungi to fungi.
You've located a bomb.
No to tam nie ma szynki na fungi, nie powinno być, powinno być prawdziwki.
Make your way to its location and defuse it.
Kurwa.
Borowiku zastrany.
Ta runda jest dla was, widzowie.
I znowu patrz, pizza, temat pizzy i ludzie już z hawajską wyjeżdżają, nie? Że to grzech zjeść hawajską.
Koleżanka Asi lubi hawajską.
A tam ja powiem brzydko. Znaczy powiem jak dorosły mężczyzna, tak? Ojebałbym każdą, nie? Pizzę. Zero tam respektu. Co na niej leży.
Dobra, czaty. Szybki skan. Nie ma szans.
Dobrze, Ksan, yy, uciekasz z tego czatu. Cześć.
Oj, Ksan, czemu jesteś takim zjebiem?
No chodź, Impajka.
Located a bomb.
I pytaj się Kuby, bo on nie odpowie. On udaje, że wiesz, gra.
Ty Byniu, nie strzelaj we mnie!
Op four last operator standing. Op four neutralized. Mission successful.
No i piękny meczek.
I patrz, i jest taki kromek ktoś...
Tak kimpie.
Cześć Halinka.
Cześć, Halinka.
Jezu, Halinka, dawno jej nie było.
No, tęsknię trochę za nią, ale...
Ciekawe, czy Halinka pamięta jeszcze mój głos. Na pewno nie wie, kto stał się na tym spiku.